No to też nie zwracałam. I dopiero, i dopiero później.
No i patrz. No nie wiem czemu.
Jakieś takie mało
Notabene Agnieszka jutro jedzie z Polą. Bary o tym mówi.
Ja
Ale Bary o tym mówi. Tu jest twój. Przedstawiam Państwu moją piękną żonę, prawniczkę, Agnieszkę.
A ja Państwu mojego męża Ryszarda, też prawnika, myśliwego.
No, ostatnia prosta. Za moment.
Prawie, prawie myśliwego. <laughs> Jak się poznaliśmy?
No, dawno temu, bo ja mam wrażenie czasem, jakbym cię znał całe życie.
Poznaliśmy się niedawno temu, poznaliśmy się cztery lata temu, niecałe cztery lata temu.
No, to prawda w sumie.
Od pół roku jesteśmy małżeństwem.
Ponad pół roku.
Pół roku i kilka dni. Jesteśmy bardzo podobni charakterologicznie do siebie.
Ja bym powiedział nawet, że jesteśmy identyczni. I przez to, przez to, przez to często się spieramy, ponieważ y, każdy z nas zawsze ma rację.
Mhm. Siorbne.
<laughs> No. Ale mimo wszystko i tak, i tak, koniec końców zawsze jest jakaś ta nić porozumienia między nami i myślę, że się wzajemnie uzupełniamy. Ambona stoi.
Przede wszystkim obydwoje lubimy bardzo aktywnie spędzać czas. No, pies nam na, w tym bardzo pomaga, więc to jest niewątpliwy plus i to, że mamy go od roku, to jest najlepsza rzecz, jaką mogliśmy zrobić na, na, na bycie psem.
To prawda. E, oboje, oboje też bardzo lubimy spędzać czas w lesie. Ja mogę być w lesie cały czas, dzień w dzień.
No ja, ja nie aż tak często, ale mm, lubię i, i jest to dla mnie forma przyjemności.
Tak naprawdę to do świata łowiectwa wciągnęła mnie moja żona. E, notabene wegetarianka.
Prawda?
E, a wciągnęła mnie do tego,
Może nie ja, tylko moja rodzina, a po prostu ja cię wciągnęłam przez to, że, że się wżeniłeś.
że wciągnęłaś mnie do rodziny. <laughs> No taka jest prawda.
Oczywiście zaznaczmy, że Ryszard, żeby mi zaimponować, przez dwa lata nie jadł mięsa, co było fenomenalne, bo mogłam mu wyżerać z talerza.
E, tak, ale pewnego razu na spotkaniu e, Agnieszki mama przygotowała żeberka z dzika.
A mi jakieś kotlety z brokuła.
<laughs> I niestety no nie mogłem się już temu oprzeć.
Ryszardowy wegetarianizm skończył się tam, gdzie zaczęły się żeberka z dzika teściowej.
Tak, tak, to jest prawda. No i tak, no i tak zaczęła się ta moja przygoda z łowiectwem. A Agnieszka, Agnieszka to
Nadal, nadal zagorzała wegetarianka, ale akceptuję.
Tak, tak, tak. Żyjemy w zgodzie. Żyjemy w zgodzie, mimo że tak naprawdę no, kulinarnie to się różnimy. Eee, tak, tak, drastycznie nawet bym powiedział.
Mocno, mocno, diametralnie. I uwzględniając nasze preferencje żywieniowe, mając na względzie, jakie mamy charaktery, to postanowiliśmy po swojemu przygotować wesele, no i połączyć nasze kulinarne potrzeby, czyli moją wegetariańską, w zasadzie prawie wegańską kuchnię z kuchnią Ryszarda, który je tylko, tylko dziczyznę.
Tak. Opar... Tak, w moim jadłospisie nie występuje żadne inne mięso poza mięsem pochodzenia dzikiego.
No i przygotowanie takiego wesela nie było proste.
Wesele nie było takim łatwym wydarzeniem. Bardzo dużo czasu musieliśmy poświęcić, około trzech tygodni przygotowań do opracowania menu, maserowania mięsa, solankowania. Dziczyzna jest produktem, który potrzebuje bardzo dużo cierpliwości i czasu, więc to przygotowanie naprawdę było dla nas dużym wyzwaniem.
W konsekwencji po weselu każdy, właściwie no nie słyszałem negatywnej opinii na temat jedzenia i za każdym razem no, spotykam się z, z takim stwierdzeniem, że wow, ta dziczyzna to jest naprawdę coś fajnego.
Dziczyzna wygrała w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Uważam, że e, tak to było, powinno wyglądać. E, sami sprzedajemy dziczyznę w restauracji, można znaleźć ją u nas w karcie e, w nowej odsłonie oraz starej. Uważam, że kult tego e, mięsa jest naprawdę dla nas bardzo ważny, jest dużo bardziej zdrowsze niż wieprzowina czy drób, a cenowo nie wychodzi wcale tak tragicznie. Jak się utarło od iluś lat, że dziczyzna jest rarytasem, bo jest bardzo droga cenowo. Ogólnie ludzie tylko przygotowują z niej zazwyczaj gulasz, a dzisiaj jest wiele ciekawych potraw, które można serwować. Steki, przygotowujemy carpaccio, można zrobić nawet ramen z dzika, który też robiliśmy.
No i skończyło się to wesele nasze. Mm, zaczęło się codzienne życie. A, no i trzeba było pogodzić Agnieszki wegetarianizm z moim e, <laughs> spożywaniem dziczyzn, dziczyzny. No lubimy oboje jeść, lubimy sami gotować.
Tak.
De facto my to bardzo dobrze łączymy, bo zawsze te dania są w ten sposób skomponowane, że jedno, jedna, jeden z elementów jest wymienny i wówczas albo w zależności od preferencji jest albo dziczyzna, albo, albo coś wegetariańskiego.
Można wyjąć tak. Nauczyliśmy się po prostu yy, łączyć.
Łączyć to ze sobą.
Tak. Ale w ogóle to jest bardzo proste, żeby w ten sposób żyć. No bo, no, no nie wiem, my nie napotykamy przeszkód.
Tak.
Jeżeli chcesz jeść mięso, bo masz na nie ochotę, to po prostu sobie dodatkowo jesteś w stanie w sekundę to jakoś wymyślić, żeby wkomponować to mięso.
To jem. To prawda. Ale, ale co, co, co ciekawe, moja żona też nie ma e, oporów i zdarza jej się przygotować e, mi dania z dziczyzny.
Tak, jak, jak mam przygotowane mięso i nie muszę go dotykać.
Ale co, co ciekawe, no, Agnieszka tego oczywiście nie degustuje, tylko woła mnie do tego. I idzie w ten sposób e, poradzić sobie i, i ugotować bardzo smaczny obiad.
Dla mnie najważniejsze jest to, że w ogóle to jest rozmowa o byciu wegetarianką i byciu, myśli, byciu osobą, która je tylko y, dzi, dziczy, dziczyznę.
Dziczyznę. No generalnie o myślistwie.
Ale, ale tak naprawdę na co dzień o tym nie myślimy, bo poznaliśmy się, nie, nie, nie ocenialiśmy siebie przez ten pryzmat. To po prostu wyszło w życiu i
I dzięki temu, że się poznaliśmy, że poznaliśmy poglądy jednego, drugiego i znaleźliśmy te miejsca wspólne, myślę, że się tak dobrze dogadujemy.
<laughs> myślę, że co, myślę, że tak. Chociaż no, to jest sztuka kompromisu, żeby tutaj znaleźć te punkty wspólne, no żeby się tak nie zacietrzewiać na, na stereotypy.
Tak, zdecydowanie tak. Jak dla mnie to to, że my jesteśmy w stanie ze sobą tak dobrze się dogadywać, no tylko pokazuje, że faktycznie tak naprawdę to trzeba po prostu szanować wzajemne poglądy.
Kulinarnie.
Tak, kulinarnie. No nie tylko kulinarnie, ale to tak naprawdę trzeba szanować poglądy tak. drugiej osoby i nie ma sensu właśnie, tak jak powiedziałaś, myśleć stereotypowo, tylko tak naprawdę należy się poznać.
Konkluzja jest chyba taka, że skoro my jesteśmy w stanie pogodzić pozornie dwa różne światy, to chyba uda się to każdemu. I tego Państwu życzymy. Wzajemnego szacunku, zrozumienia.
I spędzenia świąt w rodzinnej, spokojnej atmosferze. Darz bór.